Czy oglądałeś kiedyś teledyski influencera i pomyślałeś, szczerze? Mega mocne! Znaczy, to brzmi jak hit. Czy jednak ktoś to po prostu dobrze sprzedał? Czy uważasz, że osoba, która dopiero wczoraj nagrywała vlogi, a dzisiaj wydaje piosenkę, naprawdę może być nazywana artystą? Czy raczej to sprytny produkt? I najważniejsze, co muzyka influencerska robi z rynkiem muzycznym? Czy to wspomaga świeże talenty, czy wręcz odwrotnie? Zajmuje przestrzeń tych, którzy muzykę robią z miłości i z dobrym warsztatem. Dziś przyjrzymy się fenomenowi muzyki tworzonej przez influencerów. Kim są, co robią, jakie mają sukcesy i dramy. I co ich twórczość oznacza dla ich fanów oraz dla zawodowych muzyków. Hejka, ja jestem efi i witam Cię w nowym filmie na moim kanale. Jeśli się jeszcze nie znamy, to na co dzień śpiewam i piszę piosenki. Uczę języka angielskiego w szkole średniej, a w sieci tworzę różne treści jako influencerka, ale ze znacznie mniejszymi zasięgami niż osoby, o których będzie dzisiejszy film. Moje treści to głównie humorystyczne filmy o życiu szkolnym, ale stawiam też na tematy związane ze zdrowiem psychicznym, samoakceptacją i wyrażaniem siebie. Powoli zbliżam się do spełnienia mojego ogromnego marzenia, jakim jest srebrny przycisk za 100 tysięcy subskrypcji, więc będzie mi bardzo miło, jeśli również i wy zasubskrybujecie ten kanał i pomożecie mi osiągnąć ten cel szybciej. Świat twórców internetowych i świat muzyki coraz bardziej się przenikają. Influencerzy wydają single, epki, wreszcie albumy, ogłaszają trasy koncertowe i robią festiwale. I to wszystko w tempie, które jeszcze 10 lat temu było nie do pomyślenia. Część z tych projektów to autentyczne próby tworzenia. Część idealnie zaplanowane produkty marketingowe. W tym odcinku przejdziemy od ogółu do szczegółu, przyjrzymy się poszczególnym osobom, porównamy plusy i minusy, omówimy dramy i zakończymy wnioskami. Na polskiej scenie internetowej mamy już całą falę influencerów, którzy postanowili spróbować swoich sił w muzyce. Jedni robią to bardziej świadomie, inni traktują muzykę jako szybki sposób na dodatkowy zasięg i dobry zarobek. Warto przyjrzeć się im osobno, bo choć ich kariery często wyglądają podobnie, to podejście i efekty bywają bardzo różne. Jeśli nie znasz sylwetek influencerów, o których za chwileczkę będę opowiadała, to oczywiście możesz iść i nadrobić swoje braki, ale zaraz przytoczę najważniejsze informacje o każdym z nich, a gwarantuję Ci, że później przejdę do wniosków i swoich przemyśleń, do których znajomość ich sylwetek nie będzie Ci w ogóle potrzebna. Zacznijmy od Wersow, czyli jednej z najbardziej rozpoznawalnych influencerek w Polsce. Na swoim kanale ma nie tylko pojedyncze single, ale również cały album, a na koncie ogromną trasę koncertową. Trzeba przyznać, że stara się rozwijać i jest bardzo pracowita. Bierze lekcje śpiewu z trenerem wokalnym, aktywnie włącza się w pisanie tekstów piosenek, planuje też teledyski, a jeden z klipów montowała samodzielnie. To wszystko robi wrażenie, ale problem zaczyna się przy występach na żywo. Jej koncerty praktycznie w całości są na srogim playbacku, co sprawia, że ciężko oceniać faktyczne umiejętności wokalne. Publiczność przychodzi więc bardziej na show i spotkanie z idolką, niż na autentyczny koncert muzyczny. Podobny przypadek to Julia Żugaj. Jej droga z Teamu X zaprowadziła ją aż do telewizji. Brała udział w Tańcu z Gwiazdami, występowała na naprawdę bardzo dużych wydarzeniach, prowadziła Sylwestra transmitowanego na żywo, a nawet współpracowała muzycznie z zespołem Feel czy Andrzejem Piasecznym. Aktualnie Julia występuje też w programie Twoja twarz brzmi znajomo, czyli formacie, w którym gwiazdy wcielają się w rolę sławnych piosenkarzy i muszą śpiewać ich utwory w całości, w teorii na żywo. I tutaj niestety wychodzą wszystkie braki. Jej występy oceniane są bardzo słabo, bo nie ma kontroli oddechu ani odpowiedniego warsztatu wokalnego. A w takich warunkach playback nie uratuje sytuacji. Zresztą, tak jak Wersow, na koncertach korzysta z podkładów, które praktycznie zakrywają jej głos. Ale ona akurat otwarcie się do tego przyznaje. Dla Żugajek koncerty Julii to wielka atrakcja, ale z perspektywy muzycznej wypada naprawdę bardzo słabo. Jeśli chodzi o Fagatę, to tutaj twórczość muzyczna jest nierozerwalnie związana z dramami. Zaczęło się od beefów z Oliwką Brazil i uszczypliwości wobec Young Leosi. A potem doszedł też głośny konflikt z redakcją Popkillerów, największego portalu o rapie w Polsce. Fagata zamiast budować szacunek w środowisku, woli toczyć publiczne wojny, które dają jej kliki i zasięgi, ale psują reputację. Tylko pytanie, czy z jej reputacji jeszcze w ogóle można coś pozbierać. Jej kawałki utrzymane są w klimacie rapu, mają dość agresywne i bardzo wulgarne teksty. To muzyka, która działa na TikToku i wśród jej fanów, ale większość krytyków zgodnie twierdzi, że warsztatowo jest na dość niskim poziomie. Niepopularna opinia? Nie słucham, ale uważam, że powinna dalej robić swoje. Z kolei Miu to przykład influencera, który potrafi trafić w viral. Jego duet z Zalią okazał się bardzo dużym hitem. Kawałek wylądował na playlistach Spotify i zrobił furorę na TikToku. Widać, że Miu ma pomysł na siebie i potrafi podpiąć się pod popularne trendy. Ale trzeba też powiedzieć jasno, to jest muzyka jednorazowa. Chwyta na chwilę, robi wyświetlenia, a za kilka miesięcy nikt do niej nie wraca. To raczej produkt internetowy niż coś, co mogłoby się zapisać w polskiej muzyce na dłużej. Fausti to kolejny przykład twórczyni, która przeniosła swoją popularność z YouTube'a i TikToka do muzyki. Jej solowe single są lekkie, chwytliwe, ale trudno uznać je za coś więcej niż produkty na rynek młodzieżowy. Największym echem odbiła się jej współpraca z raperką Dziarmą. Na papierze wyglądało to świetnie. Influencerka z uznaną artystką na ficie, ale w praktyce zebrało potężną krytykę, głównie ze względu na bardzo kontrowersyjny tekst. Dziarma brzmiała jak dziarma, profesjonalnie i mocno, ale moim zdaniem partie Fausti wypadały przy niej bardzo nijako. Dla wielu był to dowód, że budżet i kontakty to jedno, a faktyczne umiejętności to drugie. Mortalcio, głównie znany z Genzie oraz projektów ekipy, także próbuje swoich sił w muzyce. Jego piosenki i teledyski robią wyświetlenia, bo oglądają je fani całej grupy. Trudno tu mówić o długowieczności. To typowe muzyczne eventy, które mają się sprzedać w danym momencie, a potem zostaną zapomniane. Wokalnie jednak Mortalcio naprawdę wie, co robi.
Jest również autentyczny w swoich tekstach. Trochę inaczej wygląda sytuacja Qrego. On faktycznie ma ambicje rapera i wyraźnie większy warsztat niż większość influencerów, o których tu mówimy. Jego utwory są bardziej dopracowane, a flow i teksty wskazuje, że nie podchodzi do muzyki jako tylko dodatku do jego kariery. Problemem jest jednak to, że łączy go z influencerami wspólny marketing i kolaby, przez co część fanów hip-hopu przestało go traktować do końca poważnie. Qry balansuje więc na granicy. Z jednej strony artysta, z drugiej produkt internetowej machiny. Na koniec warto wspomnieć Monikę Kociołek, która na tle reszty wypada naprawdę pozytywnie. W przeciwieństwie do wielu koleżanek i kolegów z branży, ma naturalny potencjał wokalny, a jej nagrania faktycznie pokazują, że pracuje nad swoim warsztatem. Ma też przepiękny głos. To dowód na to, że influencer też może być muzykiem, jeśli faktycznie włoży w to pracę i nie traktuje wszystkiego jako szybkiego biznesu. No i jeszcze te największe zbiorowe projekty, takie jak Ekipa Friza, Team X, teenz, Ekipa Czajnika. Ich piosenki zdobywają miliony wyświetleń, a organizowane festiwale przyciągają tłumy. To ogromna machina marketingowa, której muzyka jest tylko kolejnym produktem, obok lodów, ubrań czy napojów. Teksty są proste, wokale często podciągane komputerowo, koncerty zdominowane przez playback. Trudno mówić tu o prawdziwej twórczości, a raczej o elemencie większego planu biznesowego. Co tak naprawdę fani zyskują dzięki temu, że ich ulubiony influencer tworzy muzykę? Na pewno bliskość i doświadczenie. Koncert z ulubionym twórcą ma wartość emocjonalną. Wszyscy spotykają się, śpiewają, tańczą. Muzyka wyzwala pozytywne emocje. Ułatwia dostęp do rozrywki. Nowa piosenka idzie wiralem, pada na playlistę, fan tego słucha i jest na czasie. Niestety wszystko ma też minusy. Przede wszystkim zacierają się granice między produktem a sztuką. Coraz częściej piosenka jest dodatkiem do marki, na przykład piwo Janki, nagrane z okazji premiery napoju internetowego twórcy, a nie samodzielnym dziełem. Niestety rynek streamingowy premiuje odsłony i zasięgi. Muzycy, którzy budują długofalowość i warsztat, mogą być zepchnięci w cień dobrze wypromowanego influencera. No i influencerzy bardzo często kupują gotowe utwory albo biorą bardzo dużą część opieki produkcyjnej. No właśnie, piosenka influencera jest wyprodukowana i ciężko tutaj mówić o prawdziwej autentyczności. To oczywiście nie znaczy, że każdy influencer kradnie rynek, ale model biznesowy i mechanika zasięgów bardzo zmieniają reguły gry. Dla osób, które latami uczą się gry na instrumentach, szlifują swój wokal, komponują, to frustrujące, że jeden viral może przebić dekady pracy. Rynek streamingowy i playlisty często premiują natychmiastowy efekt. To powoduje trudniejszy start dla debiutantów bez dużego followingu. Presję, by wokół utworu zrobić content, a nie tak naprawdę skupić się na warsztacie muzycznym. Komercjalizację gustu, bo algorytmy podbijają to, co natychmiast angażuje, niekoniecznie to, co ma artystyczną wartość. Oczywiście są też pozytywy, bo czasami wśród tej masy influencerów jesteśmy w stanie odkryć naprawdę muzyczne perły. Na przykład Monikę Kociołek. Na koniec tej listy influencerów muszę wspomnieć o Klaudii Sadownik, której ostatnie wydawnictwo tak naprawdę skłoniło mnie do nagrania tego filmu. Klaudia jest osobą bardzo lubianą w mediach społecznościowych. Uchodzi za osobę szczerą i autentyczną, zwyczajną, w pozytywnym znaczeniu tego słowa i bliską widzom. A do tego ma opinię dziewczyny twardo stąpającej po ziemi. Dlatego wiele osób naprawdę czekało na jej debiutancki utwór. I choć trzeba przyznać, że Klaudia naprawdę ma słuch muzyczny, to jej piosenka rozczarowała. Brakuje w niej głębi, pomysłu i autentycznego przekazu. Co gorsza, z opisu utworu na YouTubie, co generalnie bardzo polecam czytać, szczególnie w produkcjach influencerskich, można wywnioskować, że Klaudia nie brała udziału na żadnym etapie tworzenia utworu. Ani w pisaniu tekstu, ani w komponowaniu, ani w koncepcji teledysku. Przyszła na gotowe, co niestety odbiera całości wiarygodność. Sama w wywiadzie dla Party na evencie L'Oreal, na którym sama też byłam, powiedziała wprost, że jej utwór nie ma żadnego znaczenia. Zacytuję. To będzie taka Ogólnie chciałam też zaznaczyć, że ta piosenka nie ma głębszego znaczenia. Ta piosenka o nikim nie jest. It's not that deep. Taka skoczna piosenka, taka fajna. Teledysk też mi się fajnie nagrywało. Ona po prostu ma być lekka, ma być catchy, taka pop, taka wiesz, bez głębi, bez głębi. I swear. Klaudia dodała też, że planuje kilka kolejnych piosenek, może nawet epkę, ale wprost przyznała, że jeśli komuś się nie spodoba, trudno, bo i tak będą kolejne piosenki. To podejście jasno pokazuje, jak bardzo muzyka stała się dodatkiem do kariery influencera, a nie jej fundamentem. Fanom taka lekkość podejścia może się podobać, ale z perspektywy muzycznej niestety to kolejny przykład tworzenia produktu, a nie sztuki. Moim zdaniem, i mówię tu osobiście jako osoba, która tworzy i zna warsztat, ten cały fenomen muzyki influencerskiej to zarówno szansa, jak i zagrożenie. Szansa, bo jeżeli influencer ma talent i chęć pracy, platformy dają mu szybki poligon do sprawdzenia się, współpracy i wyjścia poza internet. Dobre współprace, na przykład z producentem, który jest już o wiele bardziej doświadczony, mogą wynieść autentyczne projekty. Zagrożeniem jest to, że kiedy muzyka staje się produktem do sprzedania, krótka kariera sezonowa i masowa produkcja mogą zepchnąć doświadczonych muzyków w niszę lub sprawić, że słuchacze zaczną oceniać muzykę wyłącznie przez pryzmat osobowości twórcy. Warto tu też zauważyć, że niektóre osoby, które zaczęły karierę jako influencerzy, rzeczywiście rozwijają się i stają się porządnymi wykonawcami. Przykład Niech będzie Wersow, która bierze lekcję śpiewu, oraz Moniki Kociołek, która ma realny potencjał wokalny. Muzyka influencerów to zjawisko złożone. Tworzy nowe możliwości, otwiera nietypowe drogi kariery, daje fanom bliskość, ale jednocześnie zmienia reguły promocji, odbierając część przestrzeni ludziom, którzy latami pracowali nad warsztatem. Nie demonizuję tego zjawiska. Niektóre projekty są świetne, a współprace mogą być win-win, ale trzeba patrzeć krytycznie i widzieć obie strony medalu. Chciałabym teraz na chwilę opowiedzieć Wam, jak widzę to ja, jako osoba, która też tworzy muzykę, ale ma o wiele mniejsze zasięgi niż te wszystkie osoby, o których wcześniej Wam mówiłam. I podkreślam to bardzo wyraźnie. To nie jest zazdrość, a tym bardziej to nie jest zawiść wobec ich sukcesów. Każdy ma swoją drogę, swoich odbiorców i swój pomysł na rozwój. Ja chcę tylko pokazać Wam, jak wygląda to z perspektywy kogoś, dla kogo muzyka nie jest produktem, tylko pasją i autentycznym sposobem na wyrażanie siebie. Bo kiedy patrzę na to, jak dziś działa rynek muzyczny, to mam wrażenie, że muzykę można dosłownie kupić z półki. Jak w sklepie. Przychodzisz, wybierasz gotowy utwór, nagrany już przez zawodowych songwriterów, dostajesz przygotowany beat, tekst, linię wokalną i nagle jesteś artystą. To trochę jak fabryka, która produkuje kolejne produkty. Masowe, puste, szybkie do sprzedania i łatwe do zapomnienia. Różnica jest taka, że influencerzy mają ogromne zasięgi, potężne managementy i budżety, całe ekipy produkcyjne do teledysków, stylistów i ludzi, którzy dbają o każdy szczegół ich wizerunku. Dzięki temu ich klipy wyglądają jak milion dolarów. I ja nie chcę temu umniejszać, bo to robi wrażenie, to przyciąga uwagę, ale też pokazuje, że nie wszyscy startujemy z tego samego miejsca. Chciałabym też zwrócić uwagę na pewne bardzo ważne kwestie, które dla osób spoza branży mogą być nieoczywiste. Na przykład ZAiKS to organizacja, która zajmuje się ochroną praw autorskich w Polsce i dba o to, by twórcy otrzymywali wynagrodzenie za odtwarzanie ich utworów. Teoretycznie to organizacja dla muzyków i artystów. A ostatnio ZAiKS w swoich kampaniach promuje właśnie influencerów, którzy dopiero bawią się w muzykę, zamiast wspierać ludzi, którzy poświęcili jej całe życie. To daje do myślenia. Podobnie Spotify. Dla artysty największym marzeniem przy premierze jego utworu jest to, żeby trafił na tak zwane playlisty edytorskie. Te oficjalne playlisty, które Spotify tworzy i promuje. To jest właśnie to, o czym ja Wam tak spamuję przed każdą premierą, żebyście się zapisali na pre-save, zapisywali się na premierę, bo Spotify na to patrzy i zwiększa szansę, by dany utwór dostał się na jakąś playlistę. Dostanie się utworu na taką playlistę to jedyny realny sposób, żeby piosenka dostała się do grona nowych słuchaczy i miała szansę zaistnieć poza naszą własną bańką. Jeśli utwór tam nie trafi, Jest po prostu spalony. Odsłuchają go tylko osoby, które znają i śledzą danego artystę. A zasięg organiczny w dzisiejszych czasach jest dość minimalny. I zgadnijcie, kto najczęściej trafia na te playlisty. Oczywiście, że influencerzy, którzy mają milionowe społeczności. Spotify wybiera ich nawet na ambasadorów, jak w przypadku Fausti w ostatnich tygodniach. I przez to dla mniejszych twórców te playlisty stają się coraz trudniej dostępne. To wszystko prowadzi do jednego smutnego wniosku. Dziś każdy muzyk musi być choć trochę influencerem. Musi budować społeczność, musi istnieć na TikToku, Instagramie, YouTubie. Musi codziennie produkować treści, bo inaczej nikt nie zauważy nawet najlepszego utworu. Coraz częściej muzyki nie słucha się dlatego, że jest dobra, tylko dlatego, że lubi się danego twórcę. Dla mnie, jako osoby, która kocha muzykę i tworzy ją, bo to najważniejszy sposób wyrażania emocji, to naprawdę trudne doświadczenie, bo chciałabym, żeby piosenki broniły się same. A rzeczywistość pokazuje, że w dzisiejszych czasach liczą się przede wszystkim liczby, zasięgi i marketing. Dla mnie muzyka to coś osobistego. Coś, co tworzę z serca, a nie kalkulacji. Szczerze, to jeszcze żadna piosenka i teledysk mi się nie zwróciły. I kiedy widzę, jak bardzo liczą się zasięgi i liczby, czasami mam wrażenie, że w tym świecie nie ma miejsca dla takich jak ja. Ale właśnie dlatego chcę wam o tym mówić, bo wierzę, że znajdą się ludzie, którzy wybiorą piosenkę nie dlatego, że stoi za nią ogromny budżet i sztab ludzi, którzy ją tworzyło, ale dlatego, że coś w nich porusza. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Dziś było bardzo osobiście, ale mam nadzieję, że dowiedzieliście się trochę, jak tworzenie muzyki wygląda od kuchni i z jakimi frustracjami czasami łączy się proces jej wydawania. Przypominam o zostawieniu suba, łapki w górę, komentarza i skorzystania z nowej opcji YouTube'a, jaką jest narzędzie Podbij dla zwiększenia zasięgu tego filmu. A jeśli podobają Ci się moje treści i chcesz mnie szczerze wesprzeć, to zapraszam Cię do sprawdzenia mojej muzyki.